Sytuacja w Angoli była niezwykle napięta. Z jednej strony było prozachodnie F N L A wspierane przez Stany Zjednoczone, R P A i Zair, z drugiej strony było M P L A wspierane przez Związek Radziecki, Kubę i ogólnie państwa komunistyczne i jeszcze była UNITA, która wyłoniła się z F N L A, była to trzecia organizacja, ale poniekąd walcząca za te same ideały co F N L A. W tym czasie poparcie dla nowego państwa, którym wcześniej rządził Salazar, teraz już Salazar zmarł i przejął władzę nowy przywódca, spadało. Ludzie nie chcieli być odbierani jako państwo, które prowadzi niemal zbrodniczą politykę wobec swoich afrykańskich kolonii. Przy okazji pojawiła się opinia międzynarodowa krytykująca poczynania Portugalii. Doszło do rewolucji goździków dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Generał Spinola obalił faszystowski rząd i tak pojawił się pomysł rozwiązania kryzysu w Angoli. Rewolucyjny rząd portugalski usunął pozostałe elementy swoich sił kolonialnych i zgodził się na szybkie przekazanie władzy nacjonalistycznym ruchom afrykańskim. Położyło to natychmiastowy kres wojnie o niepodległość przeciwko Portugalii, ale otworzyło drzwi do ostrego konfliktu zbrojnego między siłami niepodległościowymi i ich sojusznikami, czyli F N L A, M P L A i UNITA, a co za tym idzie Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Zair, R P A. Przedstawiciele i przywódcy największych ugrupowań rebelianckich, czyli Holden Roberto z F N L A, Agostinho Neto z M P L A i Jonas Savimbi z UNITA spotkali się w Bukavu w Zairze w lipcu i zgodzili się negocjować z Portugalczykami jako jeden podmiot polityczny. Mimo to później znowu wybuchły walki. Trzej liderzy partii spotkali się ponownie w Mombasie w Kenii piątego stycznia siedemdziesiątego piątego roku i zgodzili się przestać walczyć ze sobą, przedstawiając dalsze negocjacje konstytucyjne z Portugalczykami. Spotkali się po raz trzeci z przedstawicielami rządu portugalskiego w Alvor w Portugalii. Rozmowy trwały od dziesiątego do piętnastego stycznia i piętnastego stycznia podpisano porozumienie z Alvor, przyznające Angoli niepodległość. Wyznaczono datę niepodległości jedenastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Porozumienie zakończyło wojnę o niepodległość. Front Wyzwolenia Enklawy Kabindy, czyli F L E C i Wschodnia Rewolta nie podpisały umów, gdyż te były wyłączone z negocjacji. Rząd koalicyjny, powołany na mocy porozumienia, wkrótce upadł, gdyż oczywiście panowie ci nie mogli się dogadać. No nie okłamujmy się, ci trzej panowie z tych trzech organizacji dogadali się ze sobą, żeby utworzyć rząd koalicyjny tylko po to, aby przyznano im niepodległość. Gdy niepodległość przyznano, wrócili do walk, tym razem nie z Portugalczykami, ale przeciwko sobie.
Partie zgodziły się na przeprowadzenie wyborów do Powszechnego Zgromadzenia w październiku siedemdziesiątego piątego roku, czyli na miesiąc przed przyznaniem niepodległości. Od trzydziestego pierwszego stycznia do uzyskania niepodległości miał rządzić rząd przejściowy, składający się z Rady Premierów i portugalskiego Wysokiego Komisarza Rosy Coutinho. Rada Premierów składała się z trzech reprezentantów, każdy innego ugrupowania i ci mieli rotacyjnie być premierami. Każda decyzja wymagała poparcia większością dwóch trzecich głosów. dwanaście ministerstw zostało równo podzielonych między partie angolskie i rząd portugalski. Po trzy ministerstwa dla każdej partii. W tym okresie kwestie niepodległościowe zostawiono Angolii. Portugalczycy mieli nowy cel, a mianowicie próbowano zapobiec masowej emigracji białych z Angolii. Paradoksalnie porozumienie pozwoliło M P L A, F N L i Unicie na nominowanie kandydatów do pierwszego zgromadzenia wyborczego, ale pozbawiało tej możliwości Bakongo, Kabindyjczyków i białych. Przy okazji porozumienie wzywało do integracji bojowej w celu utworzenia Sił Obronnych Angolii, A D F. Te miałyby liczyć czterdzieści osiem tysięcy aktywnych pracowników składających się z dwudziestu czterech tysięcy Portugalczyków i ośmiu tysięcy żołnierzy M P L A, F N L A i UNITA. Każda ze stron utrzymała osobne koszary i placówki. Każda decyzja wojskowa wymagała jednomyślnej zgody dowództwa każdej ze stron i wspólnego dowodzenia wojskowego. Siłom portugalskim brakowało sprzętu i zaangażowania w sprawy, podczas gdy angolscy nacjonaliści byli do siebie wrogo nastawieni i brakowało im szkolenia. Przy okazji czwarta organizacja, F L E C, czyli Front Wyzwolenia Enklawy Kabindy, który ubiegał się o secesję Kabindy, uważał, że jest poszkodowany, gdyż cały traktat naruszał prawa Kabindy do samostanowienia. By zbudować angolską armię, rozpoczęły się dostawy broni, a wraz z dostawami broni zaognił się konflikt między poszczególnymi ugrupowaniami. W lutym rząd kubański ostrzegł blok wschodni, że porozumienie z Alvor nie odniesie sukcesu. Wiosną Afrykański Kongres Narodowy i Organizacja Ludowa Afryki Południowo-Zachodniej powtórzyły ostrzeżenie Kuby. Przywódcy Organizacji Jedności Afrykańskiej zorganizowali w czerwcu w Nakuru w Kenii konferencję pokojową. Wszyscy wiedzieli, że M P L A, F N L A i UNITA zaczną do siebie strzelać. W lipcu siedemdziesiątego piątego roku wybuchły walki i M P L A zdołało zmusić F N L A do opuszczenia Luandy. Tym samym M P L A przejęło stolicę. UNITA dobrowolnie wycofała się ze stolicy do swojej twierdzy na południu, skąd również zaangażowała się do walki o kraj. Do sierpnia M P L A kontrolowało jedenaście z piętnastu stolic prowincji, w tym Kabindę i Luandę. W takiej sytuacji, gdy M P L A kontrolowało stolicę, wiadomo było, że M P L A przejmie władzę po uzyskaniu niepodległości. Z tego względu F N L A rozpoczęło walki.
Szli w kierunku Luandy. Nadchodziło wielkie uderzenie. Z Luandy Portugalczycy uciekali, pakowali się w wielkie skrzynie, to wsadzano na statki i odpływali. Gdzieś w Luandzie podobno byli jeszcze żołnierze F N L A. Przelatywały samoloty nad Luandą, zrzucające ulotki i mówiące, że Holden Roberto nadchodzi i wzywały do wymordowania wszystkich pozostałych komunistów w mieście. M P L A broniło się zaciekle, ale dwudziestego trzeciego października, czyli na niecały miesiąc przed przyznaniem niepodległości Angoli, na terenie Angoli pojawiły się siły południowoafrykańskie, które potajemnie wysłały dwa tysiące żołnierzy z Namibii do południowej Angoli. Siły F N L A, UNITA i Republiki Południowej Afryki zdobyły pięć stolic prowincji. Finalnie M P L A zostało wsparte przez siły kubańskie, dzięki czemu udało się odeprzeć atak F N L A, UNITA i R P A. dziesiątego listopada Portugalczycy oficjalnie opuścili Angolę, a jedenastego listopada Agostinho Neto, dowódca M P L A, ogłosił niepodległość Ludowej Republiki Angoli. F N L A i UNITA odpowiedziały proklamowaniem własnego rządu z siedzibą w Huambo. Armia R P A wycofała się i z pomocą sił kubańskich M P L A odbiła większość południa na początku siedemdziesiątego szóstego roku. Wielu analityków obwinia rząd przejściowy w Portugalii za przemoc, która nastąpiła po porozumieniu, krytykując brak troski o wewnętrzne bezpieczeństwo Angoli i faworyzowanie własnych interesów. Wysoki komisarz Coutinho, jeden z siedmiu przywódców Junty Ocalenia Narodowego, otwarcie przekazał portugalski sprzęt wojskowy M P L A. Sam Coutinho twierdził, że nie ma opcji, by rządziły dwa ugrupowania. Musiał wybrać jedno z nich. Wiedział, że tylko jedno z nich będzie w stanie utrzymać władzę, jeśli będzie samo, i wybrał M P L A. Tak M P L A zyskała władzę w Angoli. Angola jest niepodległa. Czy to koniec? No jasne, że nie, bo przed Angolczykami jeszcze angolska wojna domowa, która trwała mniej więcej do dwa tysiące drugiego roku. Dzięki za obejrzenie do końca, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam na Instagrama Światowej Historii, kanał Światowe Biografie. Trzymajcie się, cześć.